Siemanko, witam w następnym odcinku z Priest Simulator. W poprzednim odcinku był pogrzeb Torpedo, ale jak widać ten oto miś pluszowy, nie wiem, kim on jest nawet, zmartwychwstał, więc no na razie musimy z nim pogadać, więc nie przedłużając, pogadajmy z nim.
Nie wiem, co tu się wydarzyło. Waham się, czy ci pogratulować, czy cię zabić.
Starczy już śmierci. Jestem z ciebie dumny, młody kleryku. To ja gratuluję postępów w renowacji kościoła.
Muszę natychmiast dostać się do piekła.
Tak bez supermocy? Przyniesiesz nam wstyd.
Gdy już się spotkamy po drugiej stronie, zobaczymy, ile warte będą twoje modlitwy.
Chwila, po życiu jest tylko piekło? To na cholerę zostałem księdzem.
Jest niebo, ale nie ma w nim miejsca dla hazardzistów. Na razie skupmy się na piekle.
Hazard. Cholerny hazard. Wiesz, że przez tę sfingowaną śmierć straciłem tacę kremówy? Nie mam za co grać.
Którego fragmentu o skupianiu się na piekle nie zrozumiałeś?
Już dobrze, znam pewną sztuczkę. Daj mi czas do środy, odezwę się.
Dobra.
Pięknie wypadłeś! Rozpierała mnie duma. Nie wiedziałam, że jesteś takim dobrym mówcą. Myślałeś o nagrywaniu audiobooków?
Sam nie wiem.
Mógłbyś czytać romanse albo powieści erotyczne.
Znowu to robisz.
No co, nie moja wina, że wprowadzasz mnie w pikantny nastrój.
Możesz namalować windę, która zawiezie mnie do piekła.
Oj, biedaku, nie masz pojęcia o mocy, którą się posługujesz, prawda? A dlaczego miałabym ci nie namalować teleportera albo wehikułu czasu? Cofnąłbyś się do spokojnego życia w piekle.
No właśnie, dlaczego?
Bo nic nie jest za darmo! Magia wymaga inspiracji. Niebieska rodzi się z zachwytu, z umiłowania sztuki, z radości i miłości. A ta wieś to wieczne narzekanie, plotkowanie, obgadywanie i niezdrowa wstrzemięźliwość od seksu. To służy magii czerwonej. Na tej się nie znam. Jestem czarodziejką, a nie wiedźmą. Diabolina wyrzuciła nas z naszych własnych domów i odcięła teren. Rozwiąż ten problem, wtedy będziemy działać dalej.
No to co, idziemy? Rola. Kim jest Rola? Czy to jest ten... Tak, to jest ten bocian.
Wielkoświatowe osiągnięcie, dostojny triumfatorze. To pochówek godny pierwszostronnych elaboratów.
Ksiądz Orlok, miło mi.
Głos masz, ojcze, śpiewny jak słowik, co przyfrunął z krain tropikalnych.
Przybywam z najskwarniejszych krain wszechświata.
To cóżeś taki blady?
To z troski o tę wieś.
Troski o co? Nie godzi się martwić Nestorowi, któremu fortuna jest tak serdeczną.
A jednak, słuchaj, panie.
Jak się pan nazywa?
Rolaf, odwiedzi mnie ksiądz. Chciałbym przeprowadzić z księdzem wywiad. Zatem do zobaczenia. Adie! Narka!
Uwaga, uwaga, chuderlaki! Wyglądacie jak trupy! Sandeville to nie miejsce dla anorektyków! Tu jest wojna! Trzeba dobrze wyglądać! Ja chodzę na siłkę. Boże się z cębą! Trzeba jeść suplementy! Tu będzie stał mój sklep z odżywkami! Nie chcę więcej widzieć trupów na cmentarzu!
Bomba sterydy będzie ten sprzedawał. No dobra, to idziemy kupić od niego. Znaczy mogę, dzięki. Okej, w kościele. Znaczy w tym tam na cmentarzu, nie wiem jak to się tam nazywa, ale... O kurde. No dobra. I co mamy kupić? Gdzie mamy kupić?
Mino, mine Patryk!
A, tu, że tak? Nie, no tutaj to jest...
Dają kupię, drogo sprzedam!
A, tutaj chyba tak? Kup za 800? Nie stać mnie, no. Nie stać mnie, no. A za 500?
Mój czas to pieniądz!
Za 600? Boże, czemu wszystko takie drogie jest? Nie stać mnie. No trudno. To na razie nie kupię tego. Bo mnie nie stać. No trudno, czyli musimy iść nazbierać pieniądze. A jak nazbierać pieniądze? No, w sumie to nie wiem, ale na przykład mogę zrobić jeden myk taki, że pójdę sobie do kościoła na chwilę i wykonam spowiedź. Wtedy będę miał pieniądze. Ewentualnie tutaj. Czy tu będzie bomba? Nie, to będzie ten ziomeczek. I... Nie, nie, to chciałem zrobić. Kurde, nie, to chciałem zrobić, teraz jeszcze mam mniej. No dobra, idziemy do spowiedzi. I 600 chyba muszę nazbierać. Szybki speedrun. Nie to.
Nie to. No. 540. Czy ja w jakiś inny sposób mogę zdobyć pieniądze? Na pewno. Tylko w jaki? Bo zostało mi 40, już nie ma sensu spowiedzi wykonywać, więc... Nie wiem właśnie. A czy ja na przykład zabijając tych satanistów, to dostanę jakieś pieniądze? No, możemy to sprawdzić. Możemy to sprawdzić na tych delikwentach tutaj. O. Dobra, trzeba wykonać pyk, pyk, ła.
Dobrze ci tak.
A tak, dostałem, dobra. 64 już więcej nie potrzebuję, więc uciekamy. Kupujemy sterydy, jakieś bomba. A tu były gdzieś za 600. O, jest. Wyjdź z krypty. Wyjdź z krypty, no tu wyszedłem.
Hrabina Piesferatu. Piekielna supertyranka. Co tu robi? Albo raczej, skąd się tu wzięła?
Trzeba ją wyjaśnić, czy... Nie, pogadam z nią. Dobra. A jakbym tak, że tak powiem, przypadkiem jej z grobu przywalił, to by się coś stało? Chyba nie. Wstań.
Ty tutaj.
Doszły mnie słuchy, że we wsi pojawiły się pewne niedogodności!
Czyli?
Czyli ty! Ty!
No jasne. Stoisz po stronie diaboliny. Jak się tu dostałaś? Gadaj.
Zmuś mnie!
Okej, czyli jednak się trzeba wyjaśnić ją. Co jest? Czekaj, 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 tak nie będzie. Coś? Okej. Ała. Nie, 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 nie. Nie. To będzie ciężko. Ewentualnie mogę robić pewną rzecz. O, to jest dużo w miarę zdrowia zabiera, więc... Nie! Nie! 17% utraciłem, nie. Kurde mać. Nie, czy ja umarłem? Boże święty. Nie, to na trzeźwo tak nie można. Czekajcie. Ulepszymy się na maksa, wykupimy normalnie wszystko, wykupimy, żeby ją pokonać. Okej. Ale coś jeszcze miałem chyba do... Tak. A, nie mamy tego, dobra. Kurde, szkoda. Ale za 14 to ja nic przecież nie kupię nawet tutaj. No dobra, to kupię to. Kurde, szkoda, naprawdę szkoda. I co teraz? O, okej, po prostu trzeba wejść.
Oła, oła. Nie bij mnie, nie bij mnie. Nie, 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 nie. To mocne jest, powiem. Połowę życia mam, dobra, damy radę. Nie trafiłem. Dobra, uciekamy, uciekamy. Bierzemy to. Z daleka dostaję bombę. Dobra. Dam radę, dam radę. Stawimy. Na bombę i walimy. Czekamy. Dostaję z tego. Dobra. Jest na hita teraz. Nie, nie, nie. Nie, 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 proszę. Dobra, mamy to.
Masz za swoje.
O, się stresowałem.
Okej, pośmialiśmy się. Teraz gadaj, jak się wydostałaś z piekła?
Srak! Srak! Przez kibel!
Chcesz, żebym cię dobił?
Przez kibel!
Szkoda strzępić ryja.
Olrok, a będziesz robił jeszcze jakieś pogrzeby w najbliższym czasie? Bo już po mnie.
Nie.
Na nekrologach podaj fałszywe dane. Chcę, żeby ktoś przyszedł, bo
Powiedziałem nie. Nie będę organizował już żadnych pogrzebów. Skończyłem z obietnicami.
w takim razie uratuj mnie, przeschałem żółć.
Mortimer odkupił całą żółć od spoilera, a ten zamiast zanieść pakunek, opłacił dziadów. Ile jest stąd na cmentarz? Nie wiem, strzelam. 100 metrów? Lepiej kurwa siedzieć na życi i wysługiwać się listonoszami. Zamówienie nie dotarło. Część ukradli, część zgubili. Na szczęście przewidział gdzie.
Francuzik pracuje na dwa etaty. Jako prorok spierdoli nawet prognozę pogody. Jako międzyplanetarny kurier nie zrealizuje zlecenia w obrębie polskiej wsi.
No dobra, to idziemy szukać. Okej, czemu ja tu nie mogę wejść?
Atakuje nasze wojsko.
Zamknij mordę. Jakoś od tyłu może trzeba wejść.
Atakuje nasze wojsko.
W ogóle co to jest?
Nasze wojsko.
Nie, no przecież to są jakieś porąbanie. Masakra.
Matule.
Trzeba ich dojechać.
Masz swoje.
Pały jedne, nie, tak nie będzie.
Dobrze ci tak.
No. Nara. Czy ja teraz mogę tu wejść? Mhm. Gameplay prohibited. Co oznacza prohibited? Nie mam pojęcia, tak szczerze. Mhm. No wskakuj tu. Okej, dobra. Chyba nam się udało. Dobra, i trzeba tylko poszukać. Dobra, mamy jakąś pałeczkę tutaj. Jakąś buteleczkę, wino, okej. Wino Splendoru. Okej, dobra, na razie tylko nie będę pił. Okej, pewnie tutaj będzie. No jednak chyba nie. Czego my w ogóle szukamy? Towaru, towar. No dobra, szukamy. Czy to może być w jakiejś szafce? Pewnie tak. Święta kość, no dobra. Tu coś jest? Nie ma nic. O, a nie, to pieniądze są. No ale to możemy okraść przy okazji. Tutaj coś może. Jakiś kielich. No to bierzemy. Pieniądze też bierzemy.
No i tu nic nie ma. Lecimy tu. No i tutaj też nic nie ma. Idźmy na górę jeszcze raz. No, tu na górze nic nie ma. Nie no, musi być tutaj. Tylko trzeba dokładnie poszukać trochę. O, nie, to chyba nie, to nie towar. Kurde, to są jakieś drzewo w ogóle. Nie, no tutaj nic nie ma. Kodeks społeczny, no dobra. A my nie tego szukamy. Jest, znaleźliśmy, dobra. Porozmawiać z panem, no dobra, to wychodzimy w takim razie. Tędyk.
Gościu, wiesz, ile ten towar jest warty?
Panie księdzu, ja wiem, ale człowiek musi żyć. Panie księdzu, ja wiem, ale człowiek musi żyć.
Myślałem, że pracujecie u Rolafa.
Nie, u Rolafa to tylko wykonujemy polecenia. Patryk Bomba płacił za wywożenie gnoju z tojtojów. Ciągnik mi zabrał, więc kradniemy paczki kurierskie. Ale jak żeśmy już zajrzeli, to się nie mogliśmy oprzeć.
To żółć! Środek silnie żrący.
Tak, każdemu się przyda taki detoks, czy coś. Ostatnio mnie wampir dziabnął, to się musiałem podleczyć.
Wampir. Jak wyglądał?
No, na trzeźwo to ja sobie nic nie przypomnę. Na letki alkohol to szkoda zdrowia. Jeśli już spożywam trunki wysokoskokowe, a spożywam dość często, to ma mnie sponiewierać. To moje kryterium, czy coś.
Nie ma to jak szoty z acetylenu i karaoke. Nikt z nas nie umie śpiewać, bo my bardziej malarze niż śpiewaki. Ale jak miksujemy żółć z acetylenem, to wszyscy się biją o mikrofon.
Proszę księdza, przynieś nam ten acetylen, to księdza nauczymy robić działo karbidowe.
To taki nasz drink autorski.
Dobra. W tym odcinku to już wszystko.
Było i nie ma prawo Optima.
No i tym miłym akcentem dzbana zakończymy ten odcinek, więc dziękuję Wam. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i do następnego.
O kurwa.